Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam na moim przykładzie, jaki wpływ ma trocina, świeża trocina sypana pod borówki. Tak jak tutaj widzicie, jest to świeża, nie przekompostowana ani nic. Po prostu prosto z cięcia. To nie wiem, może 2 tygodnie leżała, 3. Jest sypana prosto pod krzaki borówki, tak jak tutaj widzicie, wrzątki. Jaki ona ma wpływ? Tak jak tutaj wcześniej była sypana tak samo, świeża. Ogólnie całość była sypana świeżą trocinę, ponieważ nie widzę sensu w sezonowaniu jej. A tak jak tutaj widzicie, szybko gnije ona. Nie, tu chyba 1,5 roku jak była sypana i była sypana tak jak tam grubo. Jaki ona ma wpływ? Moim zdaniem nie zauważyłem żadnych skutków ubocznych sypania takiej trociny. Tak jak widzimy tutaj, już ona, nie wiem, pół roku leży, to już trochę przegniła. Krzaki się ładnie trzymają. Nic nie mogę powiedzieć. Tak jak ja nie mam zbyt miejsca, gdzie, znaczy miejsce by było, gdzie ją by sezonować, ale po co na początku zwozić ją, potem na kupę zwalać, potem znowu na samochód, rozwozić, jak można od razu. Co do azotu, czy pobiera, to nie wiem. Azot był tylko, jak dobrze pamiętam, 2 razy sypany.
Zaraz z wiosny. I to nie duże dawki, już nie pamiętam dokładnie. I jakoś, znaczy na początku maja i później jakoś w czerwcu był sypany. I na tym był koniec. Potem tylko woda była lana, podlewane. Tutaj taśmy są przysypane trociną. Nie wiem, czy będzie widać. Nie widać, ale i tak na drugi rok już będą kładzone nowe taśmy, ponieważ te już się trochę zapychały i nie widzę sensu ich dalej użytkować. I widzicie, jak się trocina uleży ładnie, to chwasty nie rosną, ani nic. Jeszcze jest taki jeden szczegół, że jak sezonujemy trocinę, tak jak właśnie tutaj widzimy, i kładziemy to na przykład ciągnikiem czy czymś, to potem takie zbite skorupy będą. Jak to będziemy kładli przątki, to będzie się po prostu nam to rozsypywać, tak? A tak jak tutaj widzimy, można to ładnie ułożyć bez problemu, bez wysiłku żadnego, no żadnego, no. Szybciej po prostu jest świeżą trocinę kłaść, jakby kłaść taką zbitą.